Tak szczerze, jakbyś musiał, to wolałbyś dać dupy, czy zrobić loda?
Zrobić loda.
Serio?
No. No, wolałem zrobić loda.
Jesteś obrzydliwy.
No ale stary, no co jest obrzydliwego w sumie w penisie? No zwykły kawałek mięsa, kurwa, no co za problem go chapnąć do buzi. No i co? A ty co byś wolał?
Dać dupy.
Czemu?
Nic, tylko się wypinasz i tyle, i czekasz, nie?
No ale kurwa. Potem może boleć dupa.
No tak, ale wiesz, w prezerwatywie we play safe tak zwane.
No to w prezerwatyw też może loda robić.
No nie, bo musiałbym to do buzi wsadzić. Ja się szanuję.
Nie, ja bym mógł zrobić loda. Nie to, żebym chciał, ale bym mógł. Jakbym dostał, nie wiem, 10 tysięcy, za 10 tysięcy bym komuś mógł opierdolić gałę. Za 100 tysięcy nawet spoconą i bez gumy. No kurwa, ludzie, no jak z ręką na sercu, nie zrobilibyście loda za 100 tysięcy, no kurwa, no przestańcie pierdolić farmazony, no. Przestańcie udawać, że się szanujecie, ludzie. Ty nigdy w życiu 100 tysięcy nie widziałeś. Ty byś jeszcze, kurwa, dorzucił seks analny w gratisie, bo byś czuł, że za mało zrobiłeś. No nie pierdol głupot. Lizałbyś dupę, krzycząc, że to Nesquik, no. No ale nie mówię, że nie miałbym odruchu wymiotnego czy coś. Oczywiście, żebym miał, to chyba naturalne, ale za 100 tysięcy bym się przemógł, no.
A co jeśli chodzi o robienie loda?
Ja jestem szczery. No tak.
Kurwa, człowieku.
Seks analny byłby gorszy od loda moim zdaniem, bo kurwa dupę by ci chłop rozjebał.